Siema, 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 siema. To jest kolejny vlog. Dzisiaj, słuchajcie, to jest jaki my mamy dzień tygodnia? Sobota, tak, słuchajcie, dzisiaj jest sobota i dzisiaj będzie się działo bardzo dużo rzeczy. Poczynając od tego, że Maciek musi odebrać swoje auto z serwisu i zawita prawdopodobnie do salonu Lamborghini Warszawa, no bo wiecie, jakby <clears throat> prezenty świąteczne się same nie kupią. Ja napisałem ładny list do Mikołaja, że poproszę Aventadora, no i on po niego jedzie. Okej, okej. Powiecie, co to za niespodzianka, skoro on mi idzie kupić Lambo? No, powinien to Mikołaj przynieść. Trudno, nie będę narzekał, niech on mi po prostu to da. A kolejną rzeczą jest to, że słuchajcie, około godziny 21, czyli kiedy będzie padał deszcz, będzie zimno, będzie ciemno, będzie mroźno, idziemy morsować. I ja też wchodzę. Pamiętacie tydzień temu? Była taka sytuacja, że Maciek wchodził, a ja nie, ale tym razem ja także wchodzę i będzie totalnie po ciemaku, więc powiem wam tylko tyle. Oglądajcie koniecznie do samego końca, ale <laughs> zanim dzień się zacznie, to słuchajcie, musimy zrobić bombę mocy. Nie, nie trafiłem! O nie, najgorzej! Chciałem to fajnie przegrać, że jest pu, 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 pu. Ale słuchajcie, już rozlałem. To będzie dobry dzień, jak sami widzicie. O nie, no tylko ja mógłbym to w ogóle zrobić, nie? Rozlać kawę, serio? Pamiętacie, jak ostatnio się śmiałem, że tylko ja wymieniam wodę? Tak, słuchajcie, jak widzicie, to nie było kłamstwo. Znowu muszę zrobić to ja. W ogóle patrzcie, mamy pierwszą choinkę. Uuu, pod nią, słuchajcie, ma się zmieścić Lamborghini. Nie no, taki żart, będziemy mieli normalną choinkę. Dum, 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 zrobiło się! Zrobiło się, tylko że słuchajcie, tutaj było ubrudzone. Nie wierzę w to. Nie pytajcie. A ja szybciuteńko tylko zobaczę, jaka jest temperatura na dworze przed morsowa... O boy! O gościu, jest strasznie zimno. I my, słuchajcie, teraz nie wiem ile, z 1 stopień może, będziemy w taki sposób wchodzić do wody, która też ma jakiś 1 stopień. Nie, w ogóle, serio, naprawdę oglądajcie do końca, bo będzie mega, mega się działo. I pamiętajcie o subskrypcji. Ten czerwony guziczek, on gdzieś tu jest, nie wiem dokładnie gdzie, ale klikajcie go, zaznaczajcie dzwonek, bo vlogi są codziennie o godzinie... Napiszcie o której. Nie no, o 19, wiadomo. Update odnośnie kulek dla sikorek. Ja mam wrażenie, że one są serio nadgryzane, więc jakby bardzo dobrze. I wy też róbcie takie rzeczy, bo ptaszki muszą jeść. Wow, ale tu zaparowało wszystko. Moim zadankiem natomiast na dzisiaj między innymi, słuchajcie, będzie pianinko, bo <laughs> nie zgadniecie, ale znowu jestem sam w domu, więc tak jak trochę jak Kevin. To było zabawne, nie no, że jestem sam w domu, a jest Kevin sam w domu. Niezabawne. Tak, więc wiadomo, jak sam w domu jestem, to na pianinku. No i gościu, trzeba będzie tutaj porobić nagrywki, tak, bo my dzisiaj wychodzimy. Słuchajcie, ja muszę teraz to wszystko porobić, ponagrać, bo naprawdę my mamy dzisiaj tak zwariowany dzień, ale to tak maksymalnie, że tutaj zaraz, słuchajcie, odpalam potwora. Ta karta mi blokuje lampkę, która mnie budzi w nocy. Więc słuchajcie, lecimy, ale w ogóle jest pytanko. Jako że odcinek będzie mocno motoryzacyjny, to też jest pytanie. Tak, pytanko, słuchajcie, o nasze auto marzeń. I nie odpowiem za Maciocha, nie, <laughs> chyba nie. Ale słuchajcie, ja za to mogę odpowiedzieć za siebie i musimy skonkretyzować. Dla mnie auto marzeń to nie jest takie auto, że jakby możesz sobie teraz pójść i je kupić i jakby okej, tylko to jest takie totalnie odległe, że jakby gościu, może kiedyś, może kiedyś, a może i wcale. Na tej zasadzie to jest dla mnie auto marzeń i gdybym ja miał takie wskazać, to wybrałbym McLarena P1. Tak, on jest bardzo drogi, bardzo, bardzo, ponad 2 miliony, więc jakby rozumiecie. To są odległe rzeczy. Tak, ja bym go na pewno wybrał, bo jestem totalnie fanem tej marki i sam kiedyś chciałbym coś takiego mieć. No do Maćka to nie wiem, nie Wiem.
Ziomy, słuchajcie, aktualizacja, jedziemy odebrać mój samochód. Przyjechała odsiecz w postaci Sebka, ponieważ samochód mamy, przez to, że jest elektryczny, nie miał wystarczająco zasięgu, co może, słuchajcie, być dosyć zabawne, ale dla wszystkich ludzi, którzy myślą, a ja wiedziałem, albo wiedziałem, że te elektryczne samochody to nie nadają się, nie no, mordy.
Elo.
Możecie tak myśleć, ale tak naprawdę po prostu ta podróż nie była planowana, a ten serwis jest mega daleko. W każdym razie, tutaj to jest bohater dzisiejszego dnia.
Elo.
Bohater dzisiejszego dnia i dziwna sytuacja, bo wy to widzicie w kolejnym vlogu, ale my jesteśmy jeszcze wczoraj tak naprawdę, także słuchajcie, trochę taka dziwna incepcja, ale jedziemy odebrać czwórkę i odpowiemy w takim razie na kilka pytań, no bo co? Co sobie mamy nie odpowiedzieć? Jak już se siedzimy, jak już mamy długą podróż, w sensie taką na nie wiem, no na pół godziny, no to sobie odpowiemy. Odpowiedź na pytanie jakie?
Tak, a jakie?
Zaraz ci podam, bycz. Słuchajcie, pierwsze pytanko jest od Justyny Dorawy, która pyta, czy poza filmami też mamy taką dobrą relację. Rozumiem, że chodzi o mnie i Abrę, no bo z Sebą to zawsze mamy dobrą <laughs> relację. Nie no, tak naprawdę powiem wam, że mamy dokładnie taką samą. No wiadomo, że czasem się kłócimy, ale na filmach tak naprawdę też czasem zdarza nam się jakoś posprzeczać, więc powiedziałbym, że jest identyczna. I co? I tyle. Wypadałoby też o to Abrę zapytać tak naprawdę, no ale go akurat tutaj nie ma, bo on serio, on nie jest tam skitrany z tyłu. Także moim zdaniem jest taka sama i myślę, że on tak samo by powiedział. Słuchajcie, Kacper Goj ma bardzo tematyczne pytanie, bo odnośnie Audi, czyli samochodu, po który właśnie jedziemy. Pyta się, jaki to jest model i to jest Audi TT z 2017 roku, także jest to trzecia generacja, jakby ktoś chciał sobie wygooglować. A czy to jest samochód? No generalnie to jest samochód Świętego Mikołaja, ale ja go pożyczyłem i ja go użytkuję, więc jeżeli chodzi o użytkowników, to ja jestem jego jedynym użytkownikiem, ale nie powiedziałbym, że należy do mnie, bo tak jak mówię, ja ze Świętym Mikołajem jestem zziomkowany mocno i on powie, on ma sanie, on ma Rudolfa, nie? On sobie popyla na saniach nawet w powietrzu. I powiedział, spoko Macio, bierz se furę. I słuchajcie, ostatnie pytanie na dzisiaj od Fan Farel, który pyta, co robimy w wolnym czasie, jak nam się nudzi. Także najpierw do ciebie pytanie, Seba, co ty robisz, jak ci się nudzi?
No słuchaj, ja w wolnym czasie od jakiegoś czasu gram sobie muzyczkę. Uczę się robić muzyczkę, więc w sumie wstawiam to też na TikToka, także jakby...
Uuu, na TikToka, mordy, bo ja też robię TikToka i ja też robię tam rzeczy, które robię, kiedy się nudzę, w sensie, żeby się nie nudzić, czyli słuchajcie, siłownia. Dla mnie to jest generalnie siłownia, czasem jakiś serial. Seba też pewnie ogląda jakieś seriale.
No seriale oglądam, ale...
No wiadomo, każdy, słuchajcie, także on ma muzyczkę na TikToku, ja mam siłownię na muzyczkę, <laughs> ja mam siłownię na TikToku.
Na muzyczce.
Zapraszamy i dziękujemy za pytanko, zadawajcie kolejne pytania, bo oczywiście w każdym odcinku odpowiadamy na 5 pytań, ale tylko od subskrybentów, także jest naprawdę spora szansa, że to akurat wasze będzie pytanie. My jesteśmy blisko już serwisu, dlatego zaraz przywitamy się z furcią. Słuchajcie, mamy już samochód! Patrzcie, nie no, fajny, w sensie wygląda tak samo, jeździ pewnie też tak samo, ale jest czysty, bo oni zawsze myją samochód w środku i z zewnątrz i to akurat bardzo propsuje. Ale słuchajcie, jesteśmy tutaj na parkingu nie bez powodu, ponieważ mamy dla was niespodziankę. Chodź, Seba, Seba, zobacz, zobacz!
LOL.
To jest Lambo i to nie jedno, nie dwa, nie trzy, a 50.
LOL.
Chodź, stary, zobacz to! Jak ci się podoba mój garaż? Fajny?
No, o, tam widzę, mój samochód stoi.
Nie, stary, stary, wszystkie są moje tutaj, co ty ściemniasz?
Nie.
No stary, nie, mówię ci, wszystkie są moje. Pomyślisz sobie, czemu mam 10 takich samych samochodów? A co, ładne są, tak? One mają wygląda. <laughs> Nie no, słuchajcie, podjechaliśmy tutaj, żeby sobie popatrzeć na Lambo, no bo wiadomo, że Lamborghini są super mega fajne.
Ale najładniejszy i tak jest ten tutaj, przyjemniaczek w matowym lakierze.
Jaki on ma lakier, matowy lakierek. Myślisz, zobacz, jak się przymierzę do niego. Pasuje mi?
Słuchaj, jak się zamknie jedno oko i przymknie drugie, to jest git.
Pasuje mi?
Jest git.
No dobra, to kupujemy. Nie no, mordy, słuchajcie, ja się jaram, że jest samochód, tutaj są fajniejsze. Kto wie, może kiedyś się przejedziemy takim. A teraz spadamy do domu, bo zimno. Mordy, witam was kolejnego dnia, słuchajcie, teraz jestem przy paczkomacie, nie zaczynam z domu, ponieważ kilka dni temu mówiłem wam o tym, że mamy taką misję z przebraniem samochodu, ale nie udało się jej zrobić, dlatego musiałem coś zamówić przez internet i teraz to przyszło, dlatego właśnie jestem przy paczkomacie. Będziemy to sobie odbierać, później będziemy jechać jeszcze do jednego sklepu po jeszcze jedną rzecz do przebrania samochodu i później zobaczycie, co ja wymyśliłem i co będzie, słuchajcie, co się zmieni ten niebieski samochodzik, bo naprawdę, słuchajcie, będzie elegancko. Ja nigdy, słuchajcie, nie przebierałem na święta samochodu, ale to się musi zmienić po prostu, słuchajcie. Takie fajne rzeczy są, takie fajne rzeczy znalazłem. Jeszcze kolega mi troszeczkę pomógł, bo tak naprawdę to on zaczął, a ja od niego skopiowałem, ale no jakby on nie ma z tym problemu, on jest z tym okej, więc będziemy, słuchajcie, śmigać w tak naprawdę takie reniferki, bo pewnie się domyśliliście, że chodzi o renifera, dlatego teraz odbieram nos i rogi, później jadę po lampki, później będziemy to wszystko montować, no i na pewno, słuchajcie, zobaczycie, jak to wygląda, więc bądźcie dzisiaj z nami. Mamy pierwszą rzecz odebraną, ale póki co ona, słuchajcie, powędruje sobie do bagażnika, czy tam gdziekolwiek. O, na przykład tutaj, o. Nie no, tak to bym jej nie zostawił. Lecimy teraz do sklepu, ponieważ tutaj mamy, słuchajcie, tylko nos renifera i oczywiście jego nie uszy, tylko rogi, a teraz jedziemy po światełka, które będą na dachu, kolorowe lampki, tak jak macie na choince, będą tutaj na dachu, ale no na razie musimy to ogarnąć. Mam nadzieję, że będzie to w sklepie, bo tego nie było w sklepie, dlatego musiałem to zamawiać. No nie, nawet ja słyszę dzwoneczki takie, ale dobra, słuchajcie, jedziemy do sklepu i ogarniemy to. Ziomki, ja już jestem w samochodzie, niestety w tamtym sklepie nie dało się nagrywać, ponieważ było tak dużo osób, jak to jest tylko możliwe, ale mam oczywiście to, o co mi chodziły, czyli kolorowe lampki, które będą, słuchajcie, na dachu tego samochodu. Jeszcze musiałem baterię kupić, jeszcze kupiłem sobie masło orzechowe, <laughs> bo się skończyło w domu, jeszcze kupiłem papier na prezenty, więc troszeczkę więcej tego wyszło, ale tak naprawdę skromne zakupy, bo generalnie chodziło o lampki. Także mamy je w bagażniku, tutaj gdzieś mam karton, patrzcie, czekaj, gościu, gościuwo, tutaj jest karton z tym nosem, nie wiem, czy go widać, nie no, na pewno go widać, bo jest kurde duży, więc jedziemy do domu, pokażemy to Abrze i oczywiście zamontujemy wszystko na samochodzie, będzie świąteczny samochodzik, także jedziemy.
Moi drodzy, przyszły lampki choinkowe, a tak naprawdę samochodowe. Przyszedł, słuchajcie, wielki nos renifera i rogi renifera. I teraz...
Rogi, ty masz jedną, ja mam drugą, możemy teraz, jak wiesz, na szabelki jakieś.
I to, słuchajcie, wszystko wyląduje tutaj! Tu będzie ten wielki, słuchajcie, nohal, ale to będzie zabawne.
Robimy świąteczny samochód!
Będzie, słuchajcie, super świąteczny samochód.
No, pierwszy raz w życiu będziemy go tak dekorować. Generalnie ja nigdy czegoś takiego nie robiłem, a to jest popularne.
Ej, ale ja uważam, że to jest bardzo dobry pomysł.
Co roku coraz więcej osób tak ma.
Ej, zamówiliśmy tą paczkę, znaczy w sumie ty, z dobre 2 tygodnie temu. I ona dopiero przyszła, czajcie, jest taki szał zakupowy na świecie. O, są baterie, wiedziałeś?
No wiem, bo je tam włożyłem sam.
A, to ja nawet nie wiedziałem. Dobrze, w każdym razie, słuchajcie, to wszystko sobie wyląduje zaraz na dachu, rozumiecie to? Lampki normalnie, słuchajcie, centralnie będą umieszczone tutaj na dachu. Dodatkowo rogi będą wystawać, słuchajcie, z tych szyb, a przynajmniej on tak mówi, że tak będzie.
Tak musi być nawet. Zobacz, to jest proste.
I będzie pompon! Pokaż, właśnie, pokaż.
Zobacz, robisz tak, pyk i tyle.
No. Ej, ale sztos.
W sensie ta szyba jest o tyle dziwna.
Ej, ale to będzie brudne chyba, nie? Czy nie? Po jakimś czasie, na jakieś błoto, wiesz.
No co? No na pewno będzie, no stary, a jak spadnie deszcz? No to na pewno będzie.
Ej, ale to jest super.
Ale to jest super i generalnie no trudno, stary, no to ma tylko wyglądać, a nie jakoś, nie wiem, pachnieć ładnie.
Masz tutaj normalnie dzwoneczki. Uuu. Dobra, to dawaj drugi róg.
Jedziemy.
Ej, moim zdaniem to będzie bardzo, bardzo fajne, no bo macie, słuchajcie, kolor auta, który się rzuca w oczy. Będą jeszcze lampy, będzie jeszcze róg, będzie pompon. Obczajcie, słuchajcie, to centralnie będzie po prostu umiejscowione tu. No będzie pięknie. Patrzcie, już ty...
Ty, właśnie otwieram ci maskę.
A właśnie, musisz otworzyć maskę, bo słuchajcie, to jest w ogóle jak poduszeczka, ja mam serio. To jest jak poduszeczka, ale patrzcie na te rogi, one już wyglądają fajnie.
No słuchaj, dzięki temu jestem bezpieczny, nie będzie na pewno wypadku żadnego.
Ej, ale serio, słuchajcie, <laughs> ale sztos. Ej, to mógłby być taki odbijacz, jakbyś miał wjechać na przykład w ścianę.
Tak, jakby był z 10 razy większy.
No to wtedy tak, ale dobra, słuchajcie, trzeba go teraz umiejscowić, słuchajcie, gdzieś tutaj drucikami. I serio, te lampki będą chyba najbardziej spektakularne. Ja się już nie mogę doczekać. Ej, ziomeczki, obczajcie, jest pompon. Ej, patrzcie, jakie to jest w ogóle super. Ej, naprawdę, to mega fajnie wygląda, tylko trzeba to wyśrodkować. Ej, i teraz...
Ziomek, weź to trzymaj, pomóż mi, bo to się zaplątało.
Dobra, ja mogę to trzymać. Ale no dawaj te lampki, ja myślę, że te lampki będą robiły największą robotę.
Właśnie ci je dałem!
O, mamy baterię, a nie lampki, ale ej, super to wygląda!
O! Dobra, jest giecior!
Fajne jest!
Generalnie plan jest taki, że część oczywiście będzie na dachu, ale część jednak musi przez kabinę przechodzić, no bo jak inaczej?
No, jak inaczej? Słuchajcie, lampeczki mamy już, jak sami widzicie, zamontowane i się świecą! Ej, ale to jest sztos. Normalnie sobie patrz, jedziesz.
Ej, kozak!
Okej, tego nie widać aż tak w kamerze, że one są kolorowe, ale naprawdę one się mega rzucają w oczy. Spójrzcie sami. Serio, nie no, widać te kolory. Widać, słuchajcie, te kolorki, ale właśnie, przede wszystkim jest jasno, jest jasno.
Jasno jest. A jak będzie ciemno, to będzie taki klimacik.
Ej, nie dość, że są rogi renifera, są, słuchajcie, lampeczki, to nie w takiej małej ilości, jest tego naprawdę sporo, tylko ja wiem, że podczas jazdy one będą padać na bok, ale zobaczymy.
To taśmą je przyklej. Tak, to jest dobry pomysł, taśmą.
Tak, żeby taśmą, ej, naprawdę, to wygląda super! Ej, serio, jest super świątecznie.
Naprawdę, ten vlog jest zwariowany, tak jak mówiłem, słuchajcie, jeszcze Maciek zaraz pojedzie po mój prezent świąteczny do Lamborghini i trzeba będzie w ogóle, no, co, no, morsować, to nie będzie fajne, ale zrobimy to. Dobra, moi drodzy, to jest głupi pomysł, co robimy, ale lecimy morsować. Patrzcie, jest śnieg, śnieg, woda, no deszcz.
No, deszcz pada, jest ciemno, jest zimno.
Tak. Jest zimno, ale słuchajcie, plan jest taki, że idziemy morsować, to jest mój pierwszy raz i podobno to są naprawdę trudne warunki. Zresztą widać totalnie po kurtce.
Nie no, wszystko jest generalnie mega mokre.
A dodatkowo, słuchajcie, jest sauna, więc najpierw się mega, mega wyziębimy. Nie wiem, ile my tam będziemy. Tak wcelujemy w jakieś 4-6 minut. Jak woda ma około 0 stopni.
Minut.
Powiedzmy około 1, 2, coś takiego, a potem lecimy na saunę. Ja się nie mogę doczekać, bo jakby wiecie, to jest totalnie ekstremalna sytuacja, w której ja jeszcze nigdy nie byłem, więc chodźcie z nami, zrelacjonujemy wam.
Będzie cool.
Znaczy, ja mam nadzieję, że będzie cool.
Będzie mega dobrze.
Zobaczymy.
Siema! Jak jest, ziomuś? Dobrze jest?
Jest bardzo zimno. Jest strasznie zimno. Powiem wam, że to jakby kuje, jakby to boli, ale nie jest zimno.
Ale nie jest dobrze, nie? Ale mówiłem ci, że to naprawdę nie jest zimne, tylko po prostu to jest ból.
To nie jest zimne, tylko po prostu boli, a teraz czuję, jakby mi było mega gorąco, bo jakby, nie wiem, to jest dziwne uczucie, ale jest na pewno warte przeżycia.
Tak.
Dobra, ziomeczki, powiem wam, że jest ciekawie. To już jest ten moment, kiedy jakby to jest mega ból, a nie, że jest zimno. Serio, my jesteśmy około 5 minutę, to jest w ogóle mój pierwszy raz i tak przypadło, że sami widzicie, jest totalnie ciemno, ale powiem wam, że jest jakby spoko, to jest mega ciekawe doświadczenie, jest totalny power, jeśli chodzi o pobudzenie, a zaraz wlatujemy na saunę, więc ja nie będę narzekał, gdyby, słuchajcie, nie fakt, że jest zimno. Nie, naprawdę, słuchajcie, jest zimno, ale jest do przeżycia, więc polecanko.
Jest mega zimno, ale było warto i pozdrawiam wszystkich i polecam im morsowanie.
Jak tam, Maciek?
Jest generalnie ciężko, ale idziemy do sauny teraz!
Jest jaki czerwoniutki.
Jest naprawdę. A i teraz nie jesteśmy czerwoni, w sensie jesteśmy, ale nie widać tego, nie?
Nie widać trochę.
Dobra, ziomeczki, jesteśmy spakowani, jak sami widzicie, tutaj jest plecak, to jest woda, bo oczywiście się obmywaliśmy. I ja, słuchajcie, jestem już przebrany. Tutaj jest Maciuch i Sebastian, oni też są przebrani.
Eluwa!
Jak wrażenie? Bo wszyscy morsowali, żeby nie było.
Generalnie to bardzo fajnie. Pierwszy raz byliśmy w nocy i sama temperatura, myśleliśmy, że będzie katastrofa, ale było nieźle. I do tego byliśmy w saunie.
Ej, tam była sauna. Powiem wam, że było super, naprawdę, jakby, no to był totalnie mój pierwszy raz, ale na pewno nie ostatni. Podobno było tyle hardkorowo, że jest zimno, ciemno i pada deszcz, ale było super. Poza tym, że nie czuję nóg, poza tym, że miałem skurcze, to było super, naprawdę polecam, rekomenduję. A teraz słuchajcie, mamy piaseczek, więc możemy się bawić na piaseczku.
Nie, nie, teraz idziemy na szamkę, bo po morsowaniu musi być regeneracja.
Teraz idziemy na... Tak. Musimy... Ty masz taboret! Ty masz taboret na plaży, co ty plażujesz?
Ale przydał mi się, żeby mi się wygodniej przebierało.
Ej, ale po co ci ten taboret ma?
Nie no, naprawdę, żeby mi się wygodniej przebierało po prostu.
Chłop ma taboret. Ej, ale serio, było mega, mega spoko. Aha, ziomeczki, mamy nagrodę, będzie drwal.
Nie. Najpierw była sauna nagrodą, teraz jest jedzonko.
Tak, teraz jest jedzonko, patrzcie sami. Mamy drwale. Woo! Będzie jedzone.